Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek. Dzisiaj będziemy robić przepyszne ciasto malinowe, takie z mrożonych malin, no bo tak przed świętami to ciężko, żeby, dost-, żeby dostać świeże maliny. Znaczy można, no ale to bezpiecznie jest kupić mrożone. Ciasto wychodzi przepiękne, zobaczcie, to jest taka końcówka, ale, ale wychodzi super. Cała kuchnia pachniała tymi malinami. No i co? No i zapraszam do pieczenia, do oglądania przede wszystkim. Przepis bardzo prosty, jak zwykle. Jeżeli będziecie robić dokładnie tak jak w przepisie, tak jak tutaj na filmie, no to zagwarantować nigdy nie mogę, bo, bo czasami coś może pójść nie tak, ale prawie na pewno wyjdzie przepyszne ciasto, bo to jest bardzo prosty przepis, tutaj nie ma żadnej, żadnych czarów, żadnej filozofii. To, co dałem, to jest masło i cukier. Ja używam akurat, przynajmniej teraz używam cukru trzcinowego, on dodaje tak delikatnie smaku do tego ciasta. Może być oczywiście biały, buraczany cukier, to nie ma, no nie ma za bardzo znaczenia, jeżeli, jeżeli ktoś nie lubi cukru trzcinowego. Tam już mam przygotowaną mąkę. Do mąki wsypuję trzy łyżeczki proszku do pieczenia. Mąki jest, jest trzysta gramów, masła było dwieście gramów i cukru też było dwieście gramów. Mieszamy proszek z mąką, tak żebyśmy mieli dobrze wymieszane. Tutaj mi się ubija, to uciera w zasadzie, nie ubija masło z cukrem i ono ma być takie pulchne. Białe nigdy nie będzie, ale będzie zbliżone do właśnie takiego jasnego koloru. Tutaj ważne jest, bo tak jak widzicie, lubi, masło lubi się przyklejać do miski, więc trzeba co jakiś czas zebrać to, żeby, żeby po prostu nie było takiej warstwy nieubitego masła. Przynajmniej raz. Bo później to on się już lepiej ubija. Mam taką specjalną końcówkę do ucierania. Jak macie taki zwykły, zwykłą końcówkę, to też się utrze, tylko troszkę dłużej będzie trwało. Zazwyczaj przy takich robotach kuchennych takiej końcówki nie ma. No mi się udało kiedyś kupić, to chyba z dziesięć lat temu albo z dwanaście lat temu nawet, takiego robota. On ma tysiąc watów, to jest Kenwood Chef Pro. No i bardzo jestem zadowolony z niego.
Tutaj dopóki mi się nie zepsuje, to nie będę nic, nie, będę, nie zamierzam go wymieniać, chociaż on już wygląda na to, nie, nie wygląda najlepiej. Nie, nie może inaczej, wygląda dobrze, ale nie wygląda tak bardzo nowocześnie jak te wszystkie roboty, które na YouTubie możemy widzieć. Za to wykonuje swoją pracę tak jak trzeba. Ja tam mam już maliny przygotowane, to jest około trzysta gramów tych malin mrożonych. Do tego dodam mąkę po to, żeby mi nie opadły na, na, na spód, na dno tego ciasta. Jak opadną, świat się nie zawali, dlatego że smak będzie taki sam, tylko troszkę wy-, wygląd może inny. Maliny można oczywiście, jak najbardziej można użyć inne owoce. Mogą to być wiśnie, mogą to być truskawki, jeżyny, no jakiekolwiek owoce chcecie. Jagody jak najbardziej. No ja akurat, dlaczego malin użyłem? No bo miałem je w zamrażarce, więc, a zachciało mi się ciasta. Zresztą nie tylko mi, żona właśnie mówiła rano, a upiec jakieś dobre ciasto. No to patrzę się, co mam w lodówce, w zamrażarce i padło na ciasto malinowe, które ja osobiście uwielbiam. Właśnie to ciasto jest bardzo proste, ale jest tak przepyszne, że no ja mógłbym je jeść codziennie. Na święta takie ciasto, jak ktoś nie umie piec kompletnie, no to takim ciastem zabłyśnie. To jestem przekonany, bo, bo jest naprawdę dobre. Maliny mają to do siebie, że tam lubią chrupać, bo tam są te ziarenka, ale jak użyć, użyjecie truskawek, no to będzie naprawdę rewelacja. Znowu się rozgadałem i nie mówię, co, co robię. Jabłka, jaj, jabłka, jajka powinny być w temperaturze pokojowej. Dodajemy kolejne jajko w momencie, kiedy poprzednie już zniknie, kiedy ta masa jest pulchna. Wtedy nam się nic nie zważy. Tak jak mówię, mam taką końcówkę specjalną, jak jej nie macie, no to to będzie trwało troszkę dłużej, natomiast patrzymy na efekt. Zanim dodałem to jajko, to masa już była pulchna. Ten cukier z, cukier z, z masłem, to już tak się ładnie ubiło, to jest ważne, żeby też nie za dużo, bo jak będzie za dużo, no to później to ta masa będzie, znaczy to ciasto na, na placek będzie zbyt pulchne, no i te owoce może, mogą opaść. Ja tak zrobiłem ostatnio, jak robiłem wiśniowe i mi troszkę popadały, ale to, tak jak mówię, no smak się nie zmienił. Ogólnie ten, to ciasto będzie takie dobrze nawilżone. Na trzeci dzień też będzie przepyszne. No zobaczcie, nic się nie zważyło. Dodałem już trzy jajka.
I gotowe do dodawania mąki i mleka. Mleka mam sto osiemdziesiąt mililitrów. I to, co tutaj nie widać na wideo, a w zasadzie to zapomniałem dodać, sól. Pół łyżeczki soli. To jest wprawdzie słodki wypiek, ale sól podnosi, podnosi smak również słodkich wypieków. Także sól dodajemy do lodów, do, do różnych takich słodkich bułek i też do ciast. Tutaj jeszcze dodaję ekstrakt z wanilii, który oczywiście nie jest konieczny, ale również no, doda ekstra smaku. I tą mąkę z mlekiem będziemy dodawać w trzech etapach. To, co jest ważne, to żeby nie przemieszać. Mieszamy tylko, tak jak widzicie, już wymieniłem tą końcówkę na taką standardową, którą cały czas można używać. To nie musi być taka, tak jak mówiłem, nie musi być ta, ta końcówka do ucierania specjalna. I tak jak widzicie też szybko, tylko tyle, żeby się wymieszało. Nie, nawet nie tak dokładnie. Kolejne przesiewam przez sitko po to, żeby nie było grudek. To, co tam zostaje, to jest sól. Ona jest troszkę grubsza, więc... Ale chodzi o to, żeby nie było grudek, a szczególnie, żeby nie było grudek w proszku do pieczenia. Czy to jest konieczne? No nie jest aż tak bardzo konieczne, ale jak chcecie mieć takie bardziej pulchne to ciasto i mieć pewność, że tam żadnych grudek nie będzie, no to warto jest przesiać. I ostatnia część. Przyspieszam troszkę to wideo. Tak jak widać, ja tak szybko nie, nie robię tego. I koniec. Resztę, jeżeli coś tam jeszcze mąki zostanie, to wymieszam ręcznie, ale chodzi właśnie o to, żeby to było szybko, żeby nie czekać z tym, żeby ten gluten tutaj nam się nie uformował. Ja używam mąki, to będzie chyba, no normalnie to będzie tortowa mąka, typ czterysta pięćdziesiąt chyba to jest. Ja używam mąki plain flour, czy też all purpose flour, to zależy gdzie mieszkacie, ja mieszkam w Szkocji. I takiej taniej, żeby było jak najmniej tego białka w tym, w tej mące. I z tego wychodzą najlepsze wypieki.
Przekładamy do blaszki. Blaszkę wysmarowałem tak delikatnie masłem. Można wysmarować margaryną, wodą, czymkolwiek. Po to, żeby ten papier się ładnie przykleił. Tego papieru jest trochę więcej, nie tylko na sam spód, bo później będzie łatwiej wyciągać. Równomiernie rozprowadzamy i na górę pójdą maliny. Czy też inne owoce, zależy jakie używacie. Dlaczego używam mrożonych? No bo takie mam. No i zimą też mrożone, to takie bardziej świeże są chyba. Bo nie wiem, jak oni trzymają takie maliny niemrożone, że one są takie ładne. Nie musi być idealnie, ale żeby było w miarę równo. O. Masa jest, jest puszysta, ale też nie za puszysta. Ale nieważne, jak zrobicie, tak będzie. Tak czy inaczej powinno ładnie wyjść. Jeżeli będzie zrobione dokładnie jak w przepisie. Ja używam też jajek, jajek dużych. Wszystkie składniki, oprócz malin oczywiście, powinny być w temperaturze pokojowej. Jeżeli macie jajka w lodówce, no to na chwilę włożyć nie do gorącej, tylko do ciepłej wody i one się ładnie ocieplą, żeby nie były też za ciepłe, no bo nam się wtedy masło będzie rozpuszczać. Mają być w temperaturze pokojowej mniej więcej. O, i te maliny tutaj ładnie powykładam. I do temperatury, do rozgrzanego już te piekarnika do temperatury stu siedemdziesięciu pięciu stopni na około pięćdziesiąt pięć minut. To trzeba patrzeć się też na kolor ciasta i będziemy później sprawdzać patyczkiem. Jeżeli patyczek wyjdzie suchy, to znaczy, że ciasto jest upieczone i od razu wyciągamy z piekarnika. Nie ma tutaj żadnych czarów. Jeżeli jest w przepisie jakimkolwiek, żeby zostawić, otworzyć na trochę piekarnik, to już ja bym sobie taki przepis odpuścił, bo w ten sposób się wysusza po prostu ciasto. Albo przepis jest zły, albo no coś nie tak jest z tym, z tym sposobem, bo ciasta od razu wyciągamy z piekarnika. One zawsze troszkę opadną, delikatnie, ale, ale nie opadają tak, tak mocno.
Więc y, sprawdzamy patyczkiem. Jeżeli za długo będziemy trzymać w piekarniku, no to nam wyschnie. No jak widzicie, ciasto pięknie urosło. Sprawdzamy, czy patyczek jest suchy. Jest suchy, więc ciasto od razu idzie. Idzie, no tutaj drugim razem trafiłem w malinę, więc suchy nie jest. Sprawdzam jeszcze raz. Ciasto już ostygło. O, pachnie przepięknie. Tutaj w ogóle jak robiłem, to cała kuchnia pachniała. Zobaczcie, teraz je wyciągnę. O, jak włoży się tak papier, trochę więcej papieru, to wiele łatwiej się wyciąga takie ciasto. I zaraz zobaczymy, jak ona wygląda w środku. Mm. Przepięknie, zobaczcie. Pulchniutkie, pulchniutkie. Maliny nie opadły. Och, zobaczcie, przepiękne. I zaraz zobaczymy, jak smakuje. Mm, pachnie rewelacyjnie. Ja pamiętam, jak byłem no, nastolatkiem, to jeździłem do lasu na maliny i przywoziłem całe wiadra tych malin. I mama przeróżne rzeczy robiła z nich. Ten zapach właśnie przypomina. Mm. Przepyszne. Kwaskowato delikatnie. No to są maliny. Samo ciasto. Ogólnie spróbuję samo ciasto. Mm. Samo ciasto rewelacyjne. Nie za słodkie. Jak ktoś lubi mocno słodkie, można dodać z trzydzieści czterdzieści gramów cukru więcej. Natomiast dla mnie takie jest idealne. Tutaj jeszcze można posypać cukrem, pudrem, ale ja to zostawiam tak jak jest. Już mi tutaj kawa czeka, także ja idę sobie jeść i zapraszam do subskrypcji.